Jesteśmy na terenie Uniwersytetu SWPS w Warszawie, skąd zabiorę Was w fascynującą podróż. Ta niezwykła księgarnia będzie miejscem spotkań z interesującymi gośćmi, z którymi porozmawiam nie tylko o psychologii, ale o tym, co w życiu ważne. Zapraszam, Mateusz Kaczmarek. O różnych aspektach posłuszeństwa porozmawiam z panią doktor Anną Strużyńską-Kujałowicz. Witam serdecznie i na wstępie spytam się, czy posłuszeństwo to raczej brak wolnej woli, uległość, czy oznaka dobrego wychowania, nienagannych manier?
Dzień dobry. Czasem może być tak, czasem może być tak, ale najczęściej posłuszeństwo wynika z uwarunkowań sytuacyjnych. Dlatego się tak zachowujemy, bo jakieś siły sytuacyjne będące wokół nas do tego nas zmuszają, do tego nas nakłaniają. Myślę, że warto tutaj nawiązać do takiego słynnego badania Milgrama, gdzie ludzie uderzali prądem drugiego człowieka, niewinnego człowieka na polecenie autorytetu. Tym autorytetem był profesor wyższej uczelni. I kiedy słyszymy o wynikach tego badania, okazało się, że ponad 60% osób badanych uderzyło prądem właśnie niewinnego człowieka na polecenie profesora, to jesteśmy przerażeni. I wydaje się, że jacy to musieli być ludzie, że oni w ten sposób postąpili, jak okrutni, jak źli. Natomiast zapominamy wówczas, że to była bardzo specyficzna dla nich sytuacja. I my czasami w takich bardzo specyficznych, takich wyjątkowych, takich nietypowych sytuacjach właśnie się znajdujemy i nie wiemy, jak wtedy postąpić. Akurat w tej sytuacji osoby wypełniały polecenia autorytetu, bo to była jedyna tam osoba, która wydawało się im zna się na rzeczy, jest tutaj kimś, kto ma doświadczenie, kto kontroluje sytuację. Ten człowiek, ten profesor zachowywał się w sposób taki właśnie bardzo spokojny, bardzo zrównoważony. Osoby w związku z tym badane myślały, że one nie odpowiadają za to, co się dzieje. Tutaj jak polecenie wydaje autorytet, to one powinny się podporządkować. One też, warto tutaj zauważyć, nie miały czasu na to, żeby pomyśleć, co się dzieje. Te osoby badane były w bardzo trudnej i nowej dla nich sytuacji. Tak jak wspomniałam, nie było żadnej przerwy, nie miały czasu na refleksję, na zastanowienie się, jak w takiej sytuacji należy się zachować. Być może, gdyby profesor zarządził przerwę, gdyby te osoby miały właśnie czas na to, żeby pomyśleć, hej, co ja tutaj robię, jak to w ogóle możliwe, że uderzam prądem drugiego człowieka, to wówczas zbuntowałyby się. W tej sytuacji, kiedy nie było czasu, one się musiały skupić na kontrolowaniu błędów drugiej osoby, ucznia, musiały pilnować właśnie tych przycisków, no to nie miały właśnie tej możliwości, tej przestrzeni, tej przestrzeni takiej zasobów poznawczych, żeby właśnie się zbuntować. Także my bardzo często jednak podporządkowujemy się innym i jesteśmy posłuszni. To wynika z wielu czynników. Ja tutaj wspomniałam właśnie o tym sytuacyjnym czynniku, że tutaj był profesor. To zresztą była bardzo szacowna instytucja, Uniwersytet Yale, profesor, tak, znany. Zupełnie inaczej sytuacja wyglądała, kiedy to badanie zostało przeniesione do takiej dość podrzędnej dzielnicy, gdzie zostały wynajęte jakieś tam biura, jakieś pomieszczenia biurowe. Okazuje się, że już teraz nie podporządkowywało się ponad 60%, tylko w takim zupełnie innym otoczeniu, otoczeniu, które właśnie nie wyzwalało tej uległości, podporządkowało się poniżej 50%, dokładnie 48%.
Czy istnieje zatem coś takiego jak hierarchia posłuszeństwa, czyli komu chcemy być bardziej posłusznym, komu boimy się przeciwstawiać? Mam na myśli na przykład dorosłego mężczyzny, który jest żonaty, chce uniknąć awantury z żoną, więc stara się być posłusznym mężem. Podobnie w pracy, nie chce podpaść szefowi, nie chce stracić pracy, a więc boi się na przykład bezrobocia, tutaj się boi rozwodu czy awantury z żoną, ale też jednocześnie mamy coś takiego jak sferę duchową, religię, w której jesteśmy wychowani lub też po prostu, która jest treścią naszego życia i na przykład brak posłuszeństwa, dajmy na to Stwórcy w chrześcijaństwie, jest o tym pisane, że skończy się piekłem, brakiem życia doczesnego. Czy naukowo możemy rozróżnić, przed czym boimy się bardziej, przed czym mamy większy lęk, aby się przeciwstawić?
Mhm. Przede wszystkim my nie ulegamy tylko i wyłącznie z lęku, a jeżeli już ulegamy, no każdy ma swoje autorytety, każdy może mieć inne autorytety i na ogół ulegamy tym autorytetom tej władzy, która jest bliżej, która ma większe sankcje, która może silniejszy wpływ na nas wywrzeć. Ja bym może nawiązała jeszcze na moment do tych klasycznych badań Milgrama, bo tam bardzo wyraźnie to widać było, kiedy badacz manipulował właśnie dystansem. Kiedy profesor był zaraz koło osoby badanej i nakazywał uderzać prądem, to ta osoba bardzo często właśnie wypełniała to polecenie. Natomiast jeżeli badacz pod jakimś pretekstem wyszedł z laboratorium, to uległość zdecydowanie jednak spadała. Ludzie wręcz nawet dopuszczali się, pomimo tego, że wiedzieli, że muszą za każdym błędem coraz silniejsze uderzenie prądem zastosować, to uderzali cały czas tym samym natężeniem prądu, bądź wcale nie uderzali. Także ta bliskość tego człowieka, który na nas wpływ wywiera, ma tutaj duże znaczenie. No i czasami większa może być ta żona, <laughs> może mieć większy wpływ, czasami ten szef.
I tutaj zastanawiam się, czy istnieje coś takiego jak posłuszeństwo z wyrachowania. Tutaj nie wiem, czy to jeszcze możemy nazwać posłuszeństwem, ale mam na myśli osiągnięcie jakiejś korzyści z tego, że jestem posłuszny. Nie wiem, czy to już będzie gra aktorska, czy to będzie pozorowanie jakiegoś swojego zachowania. Nasunął mi się teraz zakład Pascala, że nawet jak Boga nie ma, opłaca się wierzyć, bo gdyby się okazało, że jest, to tak tam to się opłaci. Czy możemy udawać posłuszeństwo i będzie ono bardzo nieszczere, czy to jeszcze jest posłuszeństwo, czy już nie możemy tego nazwać posłuszeństwem? Chodzi mi bardziej o szczerość intencji.
Myślę, że to byłby wówczas taki konformizm zewnętrzny, takie posłuszeństwo na pokaz, no z racji właśnie może jakichś interesów, coś w ten sposób chcę ugrać, a wewnętrznie i tak myślę po swojemu. No to myślę, że jest zjawiskiem, które jednak dosyć często się zdarza, aczkolwiek rzeczywiście może w pewnym momencie przejść w ten konformizm również wewnętrzny, w to, że i w naszym zachowaniu, i w naszym myśleniu ulegamy jakiejś presji.
Wydaje mi się, że brak uległości, bunt, który prowadzi czasem do rewolucji, to jest chyba czynnik rozwoju ewolucji świata, prawda? Bo gdybyśmy tak byli spolegliwi za każdym razem, nic by się nie zmieniło. Bylibyśmy jakoś cały czas pod czyimiś rządami, a znając historię naszej cywilizacji, no właśnie często ten przewrót no był jakąś taką rewolucją, która prowadziła wszystko naprzód.
Zgadza się. Musi być ktoś, kto zacznie inaczej myśleć, kto właśnie będzie inicjatorem tych działań. To nie może być ktoś właśnie uległy, spolegliwy, tylko to musi być ktoś, kto ma pewną wizję, kto ma pewien pomysł, kto chce zmieniać świat i będzie umiał ze sobą pociągnąć innych ludzi. Będzie kimś, właśnie jakimś wzorcem, autorytetem, kimś ważnym, kto pociągnie za sobą innych.
I na sam koniec spójrzmy może na te współczesne autorytety. Jak wiadomo, świat się zmienia. Mamy dostęp do mediów, do internetu, media społecznościowe, które kreują nam zupełnie inne, popularne, znane osoby, niekoniecznie które zawsze wnoszą dobre treści do naszego życia. Jakby uważam, że jesteśmy w kryzysie teraz autorytetów, gdyż no, osoby popularne, które mają tak zwanych wielu followersów, jak to się popularnie teraz mówi w świecie social mediów, nie zawsze przekazują nam właściwe treści. Jakby na to spojrzeć pod kątem naukowym, bo zauważam, że Jakiś wybitny profesor, który wydał kilka świetnych książek, no niestety bardzo ciężko jest do niego się dokopać, do jego mądrych na przykład teorii, które głosi. No jeśli jesteśmy otoczeni tym światem medialnym, który nas atakuje i prędzej zaufamy komuś, kto ma powiedzmy milion polubień na jakimkolwiek koncie, czy jego post jest lubiany przez tyle osób, niż jakiś starszy profesor nikomu nieznany, który no niestety nie dotrze do takiego kręgu odbiorców jak ta osoba bardzo medialna.
Jego treści też często bywają po prostu zbyt trudne do zrozumienia przez rzeszę ludzi. A to, co podają ci blogerzy, influencerzy, celebryci, to są treści dosyć łatwe. To jest taka papka informacyjna, która dosyć łatwo do ludzi trafia. A jeszcze właśnie jeżeli widzimy, że za tą osobą podąża wiele innych, no to mamy tutaj regułę społecznego dowodu słuszności i naśladujemy tak wówczas tych innych. To prawda, że czasy się zmieniają i zmieniają się też autorytety. Szkoda, że autorytetami stają się współcześnie ludzie, którzy tak naprawdę niewiele mają sensownych rzeczy do powiedzenia, a ludzie ich naśladują i za nimi podążają. Ale też myślę, że można spojrzeć na to z drugiej strony. Te media, które z jednej strony no tutaj poszerzają zasięg działania tych osób, ale też osoby pracujące w tych mediach, dziennikarze, często naświetlają te działania osób, które kiedyś wydawały nam się autorytetami i nagle odkrywamy ze zdumieniem, że te osoby wcale nie są tak doskonałe, nie są takimi ideałami. No i następuje kryzys, tak, tego autorytetu.
Tak bym chyba nazwał czasy, w których obecnie żyjemy. To są czasy, gdzie tych autorytetów naprawdę trzeba poszukać i nie zawsze opłaca się bycie posłusznym. Warto ufać zdrowemu rozsądkowi. Bardzo dziękuję za inspirującą i ciekawą rozmowę o posłuszeństwie. Moim gościem była pani doktor Anna Strużyńska-Kujałowicz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.